Siemaneczko widzowie, z tej strony Darwin. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Bed Warsów i ze mną jest dzisiaj Hunter.
Witam, witam. Siemano.
Czekaj, czekaj, F5 muszę włączyć. No to co, lecimy pierwszą rundkę. I już od razu zaczynamy.
Dokumentu wynosi 200 dolarów.
Co nie?
No, nie widzimy się.
No niestety.
Poradzić.
Dobra, idę beda obudować.
Za mało.
No. Dobra.
Idą do nas.
Wpadnij do brata, a ty do wuja.
Ja idę sobie ten. Idą, ja są, widzę ich, widzę ich, widzę ich.
Idą czerwoni.
Widzę, lecą, lecą, lecą.
O kurde, wlazł tam na górę.
Mogę służyć?
Idę tam do niego.
No raz, raz.
O kurde, O kurde, wykorzystał to, że do niego poszedłem.
Dawaj, dawaj.
Wypadł, więc dostałem go wcześniej. Mył pan zęby w dniu, w którym wyleciał?
Kurde, zabił mnie.
Ja. A? A?
O kurde.
A?
Ile za niego chcecie?
O nie, o nie.
Nie mamy pojęcia.
Rozwalił beda, ale ja i tak go zabiłem.
Proszę poczekać.
A, dobra. No, dobra. O, widzę cię w końcu.
Kurde, spawnika nie dostałem.
Dobra. Tak jak zwykle to tylko trzeba iść. Tyk.
Czekaj, chyba tutaj są.
Jakie są wasze oczekiwania?
O, widzę ich, widzę ich.
Kurde, rozdzielili się. No i...
Nie, spokojnie, dobra.
Czekaj, żyjesz? Tak, żyjesz.
Dobrze,
O, przeżyłeś.
Nam 45 dolarów i 90 centów.
Dobra, ja będę pilnował, czy nie idą znowu.
46.
Jak lecą, to mów. Bo ja im szykuję, ale...
Dobra.
Umówkę im szykuję.
Idzie do ciebie.
Ja?
Dobrze, ale niestety przeżył i tak. Ma 14 HP.
Wiem, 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 wiem.
Nie, nie daj się!
Dobra, dogoni mnie.
Kurde.
Bo tak to nie miałem szans, dobra.
I wszyscy zadowoleni.
Następna szybko.
Trudno. No nic, pierwsza runda, my już padamy. Dobra, zobaczymy, jak tam pójdzie w kolejnej.
Właśnie, a, dobra.
Rod, do biura proszę.
No teraz się widzimy.
Nie dałem im
To tak, to ja lecę sprawdzić, czy ktoś w ogóle...
Dobra.
Zieloni. No i czerwoni. Jak zwykle. A jedna osoba jest tylko.
U kogo? A u czerwonych.
Lat trzeźwości pił pan
Hmm?
No. O, zielony idzie na mida, widzę już.
Oderwał kawał betonu. Chciał szybko jechać. Napijamy się niebezpiecznych
Dobra. Bedzik obudowany na szybko. Czerwoni idą na nasze diaksy.
Dobra. O, dobrze, dobrze słyszeć?
Słyszę cię dobrze.
Ja na spokojnie, już się szykuję. Uważaj, bo będzie... Jeden się już leci na nas, dobra, leci na nas.
Dobra, to jednak wracam się na bazę, bo zieloni do nas idą. A ten czerwony stoi i czeka.
Ja już lecę właśnie na niego.
Dobra, czekaj, idę tam do ciebie.
Taki jesteś. A straight to podkreśla. Straight. Wyrażaj siebie.
O.
Co? Dostał.
Aha, ja też spadłem, mogłem nie skakać.
Ja tylko skoczyłem po to, żeby ten. No, bo ja mam zapisane te iron. Otrzymaj.
Czekaj, podzielę spawnik, bo mi z klikiem zabrałem. O, dzięki. Kupię se refila, póki mam 3 złota przy sobie. O, zielony znowu tam próbował iść. Idą do nas czerwoni teraz.
Widzę, widzę. Weź ich zajmij, a ja szybko ten. Ja szybko kupię ten.
Dobra. Idzie. Znaczy idą.
Już?
Kurde, 9 HP ma jeden.
Dobra. Usunąłem im drogę. Dobra, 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 no spokojnie.
1 HP ma gościu.
Nie, dobra, jeden uciekł, jeden uciekł. A mamy łóżko.
O dobra, dobrze, nie zniszczył przynajmniej.
To mamy.
Kurde, oni są zenchantowani.
Ja strzały kupię. Wiem właśnie. To jest przekopane.
Dobra, kup sobie co chcesz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ja nie mogę, bo oni tam są.
Szybko, szybko. No ja już pilnuję, już pilnuję. No spokojnie, spokojnie, bo oni będą pewnie chcieli ten zrobić.
Pewnie TNT mają. O, proszę. Dawaj. Nie żyje jeden.
Masz ich, masz.
5 HP ma. Nie, nie, nie gadajcie, że znowu będzie bed zgon.
Nie, nie, nie. Nie, o nie, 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 nie ma szans. Oni nie mają szans tylko.
Zabiłeś go?
Ja weź szybko, weź się szybko ten. Ja tutaj będę pilnować.
Dobra.
On czeka na niego tylko. Będą próbować, będą próbować.
Już myślałem, że skoczył.
Wiesz, a ja sprawdzam. Idą, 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 idą.
O kurde.
A już, dobra, dedłem.
Aha, ty już nie żyjesz.
No. Bo właśnie jak spadałem, to już z nich beda.
Dobra, lecimy na nich.
Dobra, ja będę oglądać cię.
Spoko. Kurde, sknokał mnie. Kolejna runda przegrana.
O, tego nie widziałem.
Dobra, do 3 razy sztuka teraz.
O, dobra.
Hardkorowy Lombard.
Dobra, teraz zobaczymy, czy tym razem nam się uda. W ogóle znowu cię, Kruszyks, nie widzę.
Modlimy się. A, ciebie też jednak nie widzę. Dobra, to gdzie, jak, kiedy. Tutaj, tu mamy to, dobra.
Dobra.
Stęskniłam się za moim futerkiem.
To na sąsiadów. O to chyba na Amida się tu...
Dobra.
A ty na diaksy idziesz?
Przebudujemy na diaksy.
Ty na diaksy idziesz?
Moje skarby.
Ej, ty na diaksy idziesz?
No.
Aha, to ja idę na mida.
Przepraszam. Nie w takim stanie.
O, dobrze, że są zabudowani czerwoni. Będzie trudno trochę.
Kurde, bloki mi się skończyły, idę dokupić.
Czekaj, zobaczę, czy nie. O kurde, obudowali, muszę TNT-ki kupić.
Aż mi ciśnienie skoczyło. Niewiarygodne, żeby zostawić futro, a odebrać cuchnące truchło.
A ty gdzie jesteś?
Ja pod jaksy zbieram i spadam.
Aha, dobra. Ja idę do nich na bazę.
Ja już uciekam, bo nie wiem, czy czerwony leci.
O Boże, zwaliło mnie z nóg.
Nie spinuje się. Na baczności. Dobra. A właśnie, to chciałem kupić.
Kurde, zobaczyli mnie.
Niech pan sam powącha, a nos pan odpadnie.
Co?
No.
Dobra.
Proszę za mną.
Zresztą właśnie.
To nam zniszczył?
O.
I tak mam po dwa na każdy dzień
Aha.
Lubię ich.
tygodnia.
Jak ja ich.
Nie zależy mi.
Kurde.
Ten se łuk kupił i będzie grać jak noob.
Sio. Sio.
Zatrzymamy futro u siebie.
Dobra. Nie, ja ich nie lubię.
Pani węch się poprawi?
Chłop co z łuku strzela.
Nie.
Ich kurczę nie lubię, no.
Kiedy pan się ogarnie z rozumem.
Dobra. Mam przynajmniej diaksy, coś kupujemy. Co możemy kupić? Tu. Dobra, to i to. O! Potrzebujesz?
Nie, uzbieram.
Ja już wiem, co ja mogę kupić.
No co?
Coś, co będzie mi przydatne do końca.
Spoko.
Drabinki. Będę robił klacza. Klacz, klacz. O, szykuj się, bo ja...
Teraz się musimy trzymać razem.
Będzie ostra jazda. Jak wcześniej pójdzie.
No. Czerwoni mają beda. Możemy przez diaksy do nich dojść.
No wiem właśnie, więc o to chodzi. Tylko kupuję TNT i lecimy. Musimy mieć dużo tego.
A mają ciężko obudowanego beda?
Jeśli dobrze pamiętam, to mieli tam z kresu.
Czyli?
Będziemy musieli albo wykopać tym TNT, albo tym kilofem.
Mhm.
Zobaczmy, jak działa.
TNT będzie szybciej, najwyżej kilofa użyjemy.
No już jesteś przygotowany?
Tak.
No to lecimy na nich wyprawę.
Oj tak.
Uwaga. Kusi, kusi, dobra, wezmę. Oni mają właśnie.
O, są tutaj we dwóch.
Zabił mnie! Dobrze, że żyjesz. Oni mają tylko Zendstone'a obudowanego.
Wiem. Dobra.
O, różowi też ich podjeżdżają, widzę.
Zaczekam. Ja sobie szczerze zaczekam.
Idzie do ciebie, uważaj na niego, on jest diamentowy.
Bo zielony będzie od tyłu ode mnie chodził.
No, ukradł nam nasze diaksy.
Wiem. Ale on tak mnie szybko nie zdobędzie.
A on w ogóle cię olał i też poszedł na czerwonych. Wszyscy czerwonych podjeżdżają, widzę. Co jest? O, zobaczymy. Czekaj, daj temu zielonemu zniszczyć beda. A i tak im nie zniszczy, bo walczy z czerwonymi. To nieźle zniszczył im tego beda, powiem.
Jest.
Uważaj! Jest tam.
Krótko, ja go widzę. Widzę na szczęście. Patrz element.
Buduje się do ciebie, ten drugi.
Siema. No właśnie, nara.
Masz TNT? Idzie do ciebie ten drugi, on próbuje zniszczyć budowlę.
Ja już go widzę, szczerze.
Chociaż mu się nie uda.
Dziękuję, że Państwo przyszli.
O!
Idzie orzeł, idzie orzeł. Patrz, jaki orzeł.
Miały dla Was dużą wartość emocjonalną i trudno Wam było się z nimi rozstać.
Goły B. Kurde, zdążyło budować.
Nie, ja jeszcze mam dwa. Poza tym.
Szybko. Jest!
Podniesienie ceny
Kurde, zabili nas, ale przynajmniej się zemściliśmy. Za beda.
O, no, zniszczyłem. Ale chciałem zrobić klacza, ale coś nie mogłem zrobić.
No widzisz, życie. Dobra.
I jeszcze tydzień.
Ostatnia runda, widzowie, i kończymy odcinek.
Coś podobnego.
Dobra, lecimy ostatnią rundę, obyśmy chociaż tą ostatnią rundę wygrali, co nie?
Nie widzę cię chyba. Chyba.
Ja ciebie nie widzę.
Tak na
Ja też, no to dobra, no to trzeba sobie poradzić. No to ciekawe, kurka.
Dlaczego ciekawie?
Co? Że nie widać siebie.
Aha. No tutaj jest akurat błąd na tym serwerze taki.
Dobra. Chcę sobie pokupywać trochę rzeczy. Lecimy na to. Dobra.
Chyba lecimy na zielonych.
No i ja to sprawdzać. Gdzie, co, jak, kiedy.
O, właśnie. O to chciałem. Lecę pod jaksy. Żyjesz?
Tak, żyję, jeszcze nie zleciałem. Idę kupić bloki, bo mi się skończyły.
Nie szedłeś.
Dobra, idę się tam do nich podbudować.
Ja właśnie biorę diaksy. Już 4 zaraz dostaniemy. Idzie ktoś do nas?
Czekaj, bo...
Chyba nie. W tym momencie to ja idę na zielonych.
O kurwa, to ja dobra. Już szybko wracam. Co ci kupić? Bo ja będę już właśnie kupywał. Zbroja? Czy...
Jakieś enchanty. A zielonych i tak nie ma.
Dobra. Już kupiłem.
Więc łatwy bed.
Nie, roweru.
Dobra.
Nie ma zielony?
Dobra. Ja pilnuję beda, żeby nie było.
Gdzie by tu teraz iść? O, tam jest baza tych niebieskich, to im
No,
może zniszczyć.
Wystarczy tylko, że ja uzbieram sobie tyle, ile chcę. Można lecieć na nich jakoś.
dobra.
Czekaj, ja sobie ty kupię refile.
Dziś wieczorem o 20:48 godzin zaginieni.
Właśnie kupuję następne coś dla nas.
Idą do nas?
Nie, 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 w razie W.
A, okej.
Dobra, to tak. To nam potrzeba będzie... A! Ja już wiem co. To wywalmy. To weźmy i to tam jeszcze. To. To.
Niebiescy też już nie mają beda.
Dobra. A ja właśnie już biorę to ten. Dobra, już powinno być wszystko dobrze.
Dobra. O, już. Już mogę lecieć na nich.
Dobra, kupiłem fireballa. Na kogo lecisz?
Ja na tych aqua chyba. Nie, czekaj, bo...
Czekaj, idę tam do ciebie.
Nie, bo już ich nie ma. Dobra.
Nie no, jest jeden morski.
No to jak jest, to jest, dobra. Idzie do nas, idzie ktoś. Idzie ktoś.
Wojduję.
Idzie, idzie. Dobra, jednak nie. Dobra.
Aha, a ja zwojdnąłem na darmo.
O, widzę cię w końcu. Widzisz mnie?
No widzę.
Dobra, czy już w końcu się widzimy. Dobra, widzę go, widzę typa. Widzę typa. Leci na nasze diaksy.
Czekaj, czekaj, gdzie jest mój miecz? A, tu mam. Idzie do nas. Już myślałem, że ktoś bił na kanał.
Nie wiem. Uwaga. No to on będzie próbował, on będzie... Jest! Jest, uwaga.
Kurde.
No jest. Zabiłem go.
Dobrze, że go zabiłeś.
Dobra, zabiłem go. Kto jeszcze został? No ten Adam. Adam jeszcze został.
O, różowych już nie ma.
Sezon oficjalnie ruszy
Jeszcze kto został? No to tych. Szary. Szary został jeszcze. Tylko trzeba usunąć ten most. Oni zrobili.
Morski już nie ma beda. I w sumie nie żyje już.
Dobra. To dobrze.
Czekaj, już idę do ciebie jak coś.
Biorę diamenty, lecę do ciebie. Już ją diament właśnie.
Szary idzie do nas. Jest diaksowy.
A skąd?
Od diaksów, od mida.
Dobra. Nie, spokojnie, dobra. Weź się, weź się, weź.
Jest blisko. I tak to nic nie dało, bo żyje.
Jest? Nad nami.
Na dachu.
No, jednak szczęście ma. Dobra, chwila. Ile lecę coś kupić szybko.
Lepiej się pospiesz.
O zjawisku suszy rolniczej.
On chyba ma TNT.
Do 28 cm to jest ta strefa glebowa, z której rośliny czerpią sobie wodę.
No, o co się...
O kurde!
Czerwono zaznaczono również obszary z najwyższym w trzystopniowej skali zagrożeniem pożarowym. Ale w DRC
Papa, ja nie pykło mu. Nie pykło mu, dobra.
województwie mazowieckim.
Nie pykło mu. Mówiłem, że mu nie pykło.
I nie pykło rzeczywiście.
W części województw mazowieckiego i kujawsko-pomorskiego wprowadzono zakaz wstępu do lasów.
Dobra.
Odbudowany bed.
Jest poniżej 10%, to jest tyle, co właśnie kartka papieru.
A to już Podlasie.
Dobra, lecę na nich.
Mierzą się z takim problemem.
Wieczorem nie ma możliwości.
No jak będziesz chciał coś kupić, to masz diaksa.
Celów takich, które nie są związane z higieną.
Dobra.
Na razie nic nie wskazuje na to, że sytuacja się poprawi.
Ja będę kupywać ten.
Nie widzę. Przyszło i padało przez tydzień.
Nowy łuk, żeby nie było.
A po co ci łuk?
Potrzebny jest w tej chwili najbardziej.
Będę kupować.
I przyroda ożywa.
Małgorzata
Normalnie gracze grają bez łuku.
Ja wiem, ale właśnie wiesz. Nie, wiesz, jak to są ludzie.
No wiem. O, idzie do mnie.
Więc do czasu wyprowadzki cennego owada.
Dobra.
Pracownicy i pacjenci przychodni są oburzeni, bo znalezienie
Dobra, jednak ja.
Nic mu to nie dało.
dla chrząszcza może potrwać.
O, kolejny szary do zabicia.
Ale przede wszystkim znajduje się na liście chronionych.
Laga.
Od ubiegłego roku
Nie widzę to.
Dobra.
Dobra.
bez echa. Tu się bawiły
Oni tylko z wełny mają w ogóle beda obudowanego, więc łatwo.
No
Natura postanowiła ten problem rozwiązać sama, choć nie rozwiązała go do
O kurde! Sknokał mnie, a byłem tak blisko.
Nie wiem, co się dzieje, bo właśnie coś jakiegoś laga dostałem.
Jak?
Nie wiem, nie wiem. No położyłem TNT i co? No i zniszczyłem. Nawet nie wybuchnie. To mnie dziwi właśnie. Dostałem laga.
Dobra, lecę tam do nich.
Będzie usunięte.
Szary mnie w ogóle goni, a ja mam w niego wywalone i idę mu beda zniszczyć.
Nie, jednak ciekawy ten Minecraft. Ja tak już wpadłem na tym Voidzie.
Co?
Jak
Wywaliło cię znowu?
Nie, w sensie nie, ale właśnie siedzę na tym serwerze. To wiesz, właśnie
Nie mają beda.
jakiś dostałem letter, że spadłem na Voidzie. Nie wiem, czy mnie lubi administracja.
O kurde.
No, nawet już jestem na 6000 klatce.
Też tam zniszczyli.
No, no właśnie. O.
Kurde, prawie ich pokonaliśmy.
Przegraliśmy?
Niestety, a byliśmy tak blisko.
A. No cóż, no.
No nic. Niestety dzisiaj nie wygraliśmy żadnej rundy.
No,
A może kiedy indziej nam się uda.
niestety, no. Co poradzić?
Czekaj, a tu jesteś.
Nowy w 100% elektryczny Jeep Avenger odkryje przed tobą prawdziwy świat.
Tam gdzie wcześniej idziemy?
No, można nawet, no.
Masz wybór: Jeep Avenger w wersji benzynowej lub elektrycznej.
To weź ty prowadź.
Prowadzę, prowadzę. Aż tak parkour?
No bez kitu, jak jakiś parkour.
Mówi za siebie. Nowy Opel Astra Sports Tourer Plug-in Hybrid.
O kurwa, nawet o.
Uważaj.
Tak.
Dobra. I to już jest, widzowie, koniec tego odcinka. Czekaj.
Pozdro.
No i widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Bedwarsów albo z innych gier, to piszcie w komentarzach. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę. Link do Discorda w opisie. Wbijajcie na mojego Discorda. No i nara.
Nara.